Cześć, z tej strony Dawid ze Studia Mile Widzianych. Dziś przed nami kolejne trzy porady. Zaczynamy. Dlaczego plan dnia Was uratuje? Co przygotować dla fotografa? Tematyczny plener ślubny. jeden. Stwórzcie plan dnia. Lubicie spontaniczność? Świetnie. Będzie na to czas podczas wesela. Jednak resztę dnia lepiej orientacyjnie zaplanować. Jeżeli jest jeden fotograf zwłaszcza, to on orientacyjnie musi wiedzieć, co kiedy następ- nastąpi. I jeszcze ważna sprawa, cała obsługa, nie tylko fotograf będzie Wam za to wdzięczny, bo wszyscy chcą mniej więcej wiedzieć, co kiedy się dzieje. Nie będziecie się musieli wtedy martwić o drobiazgi i unikniecie niechcianych niespodzianek. Oczywiście nie wszystko da się idealnie zaplanować co do minuty, dlatego warto też zapewnić sobie margines czasowy. No i pamiętajcie, że nie zawsze wszystko musi wyjść, wtedy po prostu głęboki wdech i do przodu. Dwa. Co przygotować dla fotografa? Podczas reportażu ślubnego fotografuję wiele przedmiotów. Mniejszym obrączki, kolczyki, pierścionki, buty, krawaty, spinki i wiele, wiele, wiele innych. Dlatego warto przygotować je wcześniej dla nas. Chodzi o to, że niektóre przedmioty wymagają użycia specjalnych obiektywów. Potrzebujemy na to odpowiednią ilość czasu, odrobinę przestrzeni, żeby móc to jakoś zaaranżować. Dlatego warto przygotować te rzeczy dla nas wcześniej. <clears throat> trzy. Plenery tematyczne. Plenery tematyczne to świetny czas, żeby uwiecznić coś związanego z Wami. Chodzi o to, żeby ta sesja nie była taką losową sesją, tylko żeby była związana z Wami. Czyli jeżeli lubicie góry, możemy po, po, pojechać, polecieć. Polecieć to chyba nie. Pojechać na tą sesję w góry. Jeżeli kochacie morze, pojedziemy nad morze. My jako fotografowie mamy całą listę fajnych miejsc, zależnie od tego, co preferujecie. Niektórzy lubią dane miasto, więc możemy zrobić sesję w mieście. No zakładam, że aktualnie do Włoch nie pojedziemy, ale, ale nie musi być to miejsce. Może to być coś związanego z waszym hobby. Na przykład bardzo miło wspominam sesję w kamperową. Chodzi o to, że para podróżuje po Polsce i Europie kamperem. Pletliśmy to w ich sesję narzeczeńską w tym wypadku, ale chodzi o to, że można ten temat wykorzystać również w plenerze. Podsumowując, stwórzcie plan dnia, przygotujcie detale dla fotografa, korzystajcie z opcji pleneru tematycznego. No i to tyle na dziś. Zanim podeślemy Wam kolejny filmik, chcemy, żebyście zobaczyli, co mówią o nas nasze pary, dlatego poniżej będzie następny filmik. No i co, widzimy się jutro. Cześć, do zobaczenia.